Siemanko wszystkim, jest strasznie szaro, a za mną jest palma, więc jesteśmy w Warszawie. I dzisiaj trochę odwrócimy koncepcję, ponieważ zazwyczaj pokazujemy wam różne ciekawe miejsca, a dziś zastanowimy się, co możemy zrobić, jeżeli utkniemy na święta w Warszawie. Bez rodziny, bez znajomych, bez planu. Także zobaczmy, jakie atrakcje ma dla nas stolica w czasie świąt Bożego Narodzenia. Zapraszam. Dobra, jako że zaczęliśmy nagrywanie pierwszego dnia świąt, to pierwsza ważna rzecz. Jako że święta, musimy coś zjeść. Kebab King otwarty, 30% promocji, jeżeli jesteście między 11 a 15, także numer 1, można zjeść kepsa. No dobra, teraz na serio. Możemy zjeść pierogi polskie. Można kupić setkę. Możecie również przyjść zapytać, gdzie jest krzyż. Możecie pójść postawić batona w ubikacji w restauracji Magdy Gessler. Możecie popatrzeć na niedziałające lodowisko. A skoro na Starówce jest zamknięte, to możecie skorzystać z lodowiska pod Pałacem Kultury. Możecie iść zobaczyć najdroższy prostokąt w Warszawie. Możecie policzyć schody na Pomniku Smoleńskim. Wniosek jest bardzo prosty. W zasadzie nie ma co robić święta w Warszawie.
Fuck.
No dobra, ale teraz całkiem poważnie. Jedną z rzeczy, którą możemy zrobić w Warszawie, jest przejście się Nowym Światem i tutejszą Starówką, aby jak co roku zobaczyć iluminacje świąteczne. Czy to fajne?
Ja lubię.
Ona lubi. Także z ambitnych rzeczy, które można zrobić w święta w Warszawie, numer 1. Spacer Nowym Światem. Oczywiście nieodłączny element spaceru w takim miejscu, czyli grzane winko. Oczywiście nie tym razem dla mnie. Smacznego.
Dzięki, kochanie.
Spróbuj, powiedz chociaż, czy dobre.
Przepięknie pachnie.
No to przepięknie pachnie, tyle wystarczy.
Ale poczekaj, bo jest bardzo gorące. No, za chwilę ci powiem, czy mi smakuje.
Teraz stawimy ten przerywnik 5 years later. <laughs> I się dowiemy, czy było
No nie chcę się oparzyć, także muszę chwilę poczekać.
dobrze. Potem wam powiemy, czy było winko dobre. Zakładam, że smakowało tak samo jak każde z dyskontu za 7 zł podgrzane z dorzuconymi przyprawami.
Ale gorące!
Gorące. Możemy się przejść kolorową ulicą, czyli w zasadzie uliczką, na której mamy rzutniki zamontowane na górze, które sprawiają, że mamy wrażenie iluzji bycia w magicznym świecie.
Oczywiście można też kupić pełno różnego rodzaju badziewia. Miecze świetlne, świecące balony. O, możemy sobie pójść do cholera wie czego, czyli iluminację. O, ja już właśnie narzeczoną zgubiłem, zaraz będzie... Już jej nie ma. Dobra, idziemy w iluminację. Warsaw. O, ziołem zapachniało. Elegancko. Takie tam warszawskie życie. Możecie na staróweczce również zrobić sobie taki filmik. Jest tu taka maszyna, stajecie, kręci się to wszystko w koło, was nagrywa, o, taką mongoliadę robicie. Jak to lubi. No i dobra, i mamy za nami wielką choinkę, jesteśmy przy Zamku Królewskim. Dzisiaj sobie odpuścimy, natomiast warto, żebyście zapamiętali, że w każdą środę można zwiedzać Zamek Królewski za darmo. No niestety dzisiejszy dzień jest po prostu wyjątkiem od tej reguły, więc tu nie wpadniemy. Na pewno wpadnę do Zamku Królewskiego w którąś środę nagrać vloga, bo za darmo to uczciwa cena, a jak nie, no to 6-7 dyszek bodajże bilecik kosztuje. Natomiast jeżeli nie mielibyście przeciwwskazań, aby zapłacić te 60-70 zł za bilet, to zapraszamy i w święta, tak? Do Zamku Królewskiego. Ale to już następnym razem. Słabo to widać, ale możecie też dostać mandat za nielegalne handlowanie pod Zamkiem Królewskim. <laughs> A oprócz tego, no, umówmy się, no grzaniec, grzaniec, jakieś tam kiełbie, wełbie i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o kulinaria, tutaj nie będziemy ich w żaden sposób oceniać. Możecie pójść zobaczyć zimową iluminację. I powiem wam, że aż zabrałem drona, aby ją nagrać. I wierzcie mi na słowo bądź nie, ale ta iluminacja jest tak zajebista, że nawet nie mam zamiaru wyciągać tego drona z plecaka. No niestety, iluminacja świąteczna jaka jest, taka jest. Ja wam powiem szczerze, że myślałem, że tutaj będzie bardziej jakieś, nie wiem, woda strzela, muza leci, coś to. No iluminacja świąteczna kojarzyła mi się z czymś wyjątkowym, tak? A tutaj o, w miejscu, gdzie wcześniej była fontanna, po prostu wchodzę sobie i świeci światełko. Fajnie, co? No i elegancko, jest fajnie, jest fajnie. <laughs> Także dla dzieci spoko atrakcja, ale że tu specjalnie przyjechałem, to sam jestem w szoku.
Jesteśmy dzisiaj w Galerii Narodowej Zachęta. Dzisiaj tutaj jesteśmy, ponieważ dzisiaj jest tutaj wejście za darmo, więc to jest kolejna rzecz, którą na pewno można odhaczyć. Wchodzimy właśnie na wystawę Tomasa Rafy, który ujął dokładnie polaryzację polskiego społeczeństwa na tle światopoglądowym, co uwaga, jest obserwowane od 2010 roku, czyli ta nasza współczesna historia polaryzacji. Słuchajcie, mamy tutaj posąg przedstawiający coś i podpis. Co chciałbyś robić po zwycięstwie? Ukraiński żołnierz, pojadę do Berlina spacerować w kobiecych ciuchach. Nie wiem, co o tym myśleć, ale podoba mi się, podoba mi się. Ale to jeszcze nie wiem, co o tym powiedzieć. A tu windą można było wjechać. Idziemy dalej. Jesteśmy teraz przy potencjalnych historiach. Okej. Okej, już kumam. Jest to wystawa, gdzie koncepcją jest po prostu historia, którą ktoś sobie wymyślił, potencjalna wizja historii, w której żyjemy. Tak, co by było gdyby. Okej. Zobaczmy. Skoczyliśmy do pana Aliego na kebabka świątecznego. Dla mnie opcja kurczak, samo mięso, sos ostry. Ale! Słuchajcie, pokażę wam to, bo aż nie mogę, no. Piękne miasto. No i ten kloc tutaj. Stary, jak ja bym w Minecrafcie, kurwa, lepszy postawił. On tak tu nie pasuje, po prostu wszędzie jest tylko szkło i pałac kultury i nagle biały prostokąt. Ale jestem pewien tylko jednego, że gość, który zaprojektował ten cud architektoniczny, to papę taką musiał przyjąć za to, Naprawdę. Wniosek jest bardzo prosty. W zasadzie nie ma co robić w święta w Warszawie, więc lepiej tutaj nie utknąć samemu. Natomiast jeżeli znacie jakieś ciekawe miejsca, bądź sami byliście w święta w ciekawych miejscach, których dzisiaj nie przedstawiliśmy, dajcie nam znać. Oczywiście zostawcie łapkę, subskrypcję i do następnego. Siema.